Ja bym tutaj jeszcze pragnął zaznaczyć, że jednym z takich bardzo kosztotwórczych tematów podczas remontu, no to jest stolarz. My tu przyjęliśmy w okolicach sześciuset złotych za metr kwadratowy, gdzie mieszkanie jest pięćdziesięciometrowe, czyli dochodzimy do trzydziestu tysięcy złotych łącznego kosztu, czyli w tej cenie mamy ładnie zrobioną kuchnię, również wyspa, w salonie mamy szafkę R T V, zabudowę na przedpokoju i jeszcze zabudowa łazienki pod umywalkę, ale także być może nad geberitem szafki jakieś, gdzie można różne rzeczy schować. Pamiętaj, że takie rozwiązania możesz zrobić również z gotowych elementów, które sprawią, że szczególnie na rynku wtórnym, gdzie niekoniecznie taka dobra jakość remontu będzie doceniona, ty stosując gotowe rozwiązania możesz zejść dosyć mocno cenowo i może się okazać, że będziesz bardziej konkurencyjny. Zwykła kuchnia to jest koszt u stolarza między piętnaście a osiemnaście tysięcy złotych. Zobacz, że tu dochodzą jeszcze dodatkowe koszty w okolicach piętnastu, dwunastu tysięcy złotych za zrobienie tych elementów, które wymieniłem, czyli w salonie coś dodać, wyspa może nie jest potrzebna, szafę przedpokoju, można różnego rodzaju zastosowania użyć i oczywiście łazienka.